Cześć. U mnie dzisiaj klasyka gatunku, czyli silnik od odkurzacza. Nie pamiętam, kiedy demontowałem coś takiego. Oj, bardzo dawno temu. No, zawsze jest dylemat, czy jest miedziucha, czy jest aluminium malowane na kolor miedzi. Tutaj akurat nie mam wątpliwości, bo jest oderwany jeden pin i nie wiem, czy wy to zobaczycie. No widać, że jest miedziucha. Także na dzień dobry już wiem, że będzie fajnie. Ile będzie tej miedzi? Zobaczymy. Zapraszam na film. Jak to często bywa, zerwał się wentylator. Także musimy się wesprzeć imadłem.
Bo ten silnik był jakiś dziwny, albo po prostu wyszedłem z wprawy. I zobaczmy, co z niego wyszło. Bardzo fajne szczotki. Można je sobie przystosować do innych elektronarzędzi. Używam często. Stal. Wrzucam tu też wirnik bez komutatora. Oczywiście odłożę go na bok. 1288 gramów po 80 groszy, złotówka i 3 grosze. Aluminium mix 142 gramy po 5,80, 82 grosze. Jest odrobina mosiądzu 16 gramów po 21,50, 34 grosze. No i miedziuszka ze stojana, z komutatora i dwie takie podkładki miedziane. 260 gramów, fajnie wyszło. 32 zł i 30 groszy za kilogram, 8,40. Razem 10,59. Fajnie. To był jakiś stary odkurzacz musiał być. Nie widziałem go co prawda całego, ale fajnie, że miedziuszka. No i nie będzie mi to już zalegało. Czas spieniężyć. Miejsce się zluzuje na inne szpargały do demontażu. Fajnie. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.